Witam drodzy widzowie, przed nami ostatni wyjazd w pole, ostatni zabieg na pszenicy ozimej, którą tutaj widzicie. Została ona zasiana z opóźnieniem, bo po burakach cukrowych. No i dzisiaj wykonamy sobie zabieg odchwaszczania, zabieg herbicydowy i w ten sposób zakończymy sezon prac polowych w tym roku. Posłuży nam do tego taki oto opryskiwacz ciągnięty trzydziestką, a zastosujemy takie oto substancje: flufenacet, diflufenikan, tribenuron metylu, no i adiuwant olejowy. Warto szczególną uwagę zwrócić na ten gloset, to jest flufenacet. On tutaj nie ma jasno napisanej formulacji. Zwykle one występują w formulacjach pięćset S C, jak na przykład ten oto Fluent. Ale gdy się przyjrzymy, to tutaj mamy sześćset gramów na litr, czyli formulacja sześćset. Trzeba to wziąć pod uwagę przy kalkulacji dawki. Także jak widzicie, akurat u mnie padło na gloset na przykład i diflanil, ale tu nie chodzi o to, że ja tutaj chcę reklamować jakieś produkty konkretne. Chodzi o substancję czynną. To jest akurat czysty przypadek, ale też nie ma żadnego powodu, żebym to ukrywał. Jeśli zaś chodzi o dawki, no to tego flufenacetu w formulacji sześćset S C damy trzy dziesiąte litra, na hektar oczywiście. Yy, tego diflufenikanu w formulacji pięćset S C damy dwie dziesiąte litra na hektar. Tribenuronu w formulacji siedemdziesiąt pięć W G damy dziesięć gram na hektar i jedną dziesiątą litra na hektar adiuwanta olejowego. Jako że tribenuron jest w postaci granulatu, no to najpierw rozrabiam go we wiaderku wody. Myślę, że wystarczy. Teraz tą zupę sobie wlejemy do opryskiwacza. I na sam koniec adiuwant olejowy. Wlejemy wszystko. To będzie troszkę za mało, no ale już nie będziemy otwierać kolejnego. To jest istotny składnik, ale najmniej istotny ze wszystkich. Uzupełniamy opryskiwacz wodą, mieszadło już chodzi. Mamy do opryskania cztery hektary tej pszenicy. Zbiornik opryskiwacza ma pojemność tysiąc dwieście litrów. No to akurat nam wychodzi pełen opryskiwacz, yy, dawka trzysta litrów na hektar. Ręce umyte, rękawiczki założone, możemy jechać. Najlepiej tak, żeby szarana nie przestawić. Albo co gorsza, nie uszkodzić opryskiwacza o niego.
Najgorzej pierwszy raz, jak nie ma ścieżek wytyczonych i trzeba samemu je wytyczyć, a później już idzie z górki. Poza tym jest to sprzęt dla prawdziwych mężczyzn, a zatem rozkładany ręcznie. Na całe szczęście nie stanowi to dla mnie jakiegoś spektakularnego wysiłku. No, tak bym powiedział, że w miarę dobrze wycyrklowałem. Jeśli chodzi o ciśnienie, będziemy starali się jechać na takich niecałych trzech atmosferach. Czwóreczka, wałek, może jeszcze nie czwóreczka. Niech ta ciecz dobrze nam się rozejdzie i jedziemy.
Pompę jak co roku profilaktycznie wymontowałem i schowałem w miejsce, gdzie mróz jej nie zaszkodzi. No i pozostało nam podliczyć koszty, a te w przeliczeniu na jeden hektar przedstawiają się następująco. dziewięćdziesiąt sześć złotych za środki ochrony roślin, sześćdziesiąt złotych kosztów operacyjnych, co nam razem daje sto pięćdziesiąt sześć złotych na hektar kosztów odchwaszczania. A że inwestujemy w jedenaście hektarów pszenicy, to razem daje nam to tysiąc siedemset szesnaście złotych kosztów odchwaszczania jesiennego, które być może wystarczą już do żniw, bo może nie będzie trzeba już żadnych poprawek stosować, na to liczę. No i to tyle w dzisiejszym odcinku, no i to tyle też jeśli chodzi o uprawy polowe w tym roku. Ja się z wami żegnam i do następnego odcinka.